Zapraszam wszystkich na krótki film o akcji Gramy dla 6. Bardzo lubię tworzyć różne filmiki i grafiki, żeby czas szybciej mijał i dlatego, ponieważ chciałbym serdecznie podziękować ekipie Gramy Dla. Gdyby nie wy, to by tej akcji nie było w Żegocinie. Dla tej akcji Gramy Dla stworzyłem 10 punktów najważniejszych o tym wydarzeniu.
Akcja charytatywna Gramy dla 6. Pierwszy. Wielkie serce to nasza siła, pomagamy z pasją i zaangażowaniem, bo wierzymy, że każdy gest ma znaczenie. Drugi. Lubimy pomagać, każda akcja, nawet najmniejsza, przynosi radość i nadzieję tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Trzeci. Razem możemy więcej, im więcej nas się zaangażuje, tym większe dobro uda nam się osiągnąć. Czwarty. Każdy z nas jest ważny. Twoja pomoc i udział są kluczowe w tworzeniu lepszego świata. Piąty. Bawimy się, a przy tym pomagamy. Gry i wspólna zabawa to świetny sposób, by połączyć przyjemne z pożytecznym. Szósty. Dzielimy się tym, co mamy, przekazujemy część zysku, by wspierać potrzebujących. Siódmy. Inspirujemy innych do działania, pokazujemy, że nawet małe gesty mogą zmienić czyjeś życie. Ósmy. Bądźmy przykładem, pomagając, dajemy innym do myślenia i zachęcamy do wspólnego działania. Dziewiąty. Dbamy o uczciwość i szacunek w naszej akcji, wszyscy są ważni, a dobro jest najważniejsze. Dziesiąty. Razem tworzymy lepszą przyszłość z każdym wydarzeniem. Z każdym wsparciem budujemy świat pełen miłości i nadziei. Dołączajcie do nas. Im więcej nas będzie, tym więcej dobra zrobimy.
Na zakończenie tego krótkiego filmiku chciałbym podziękować Stowarzyszenie Odnowa i Gramy Dla za tworzenie tego wspaniałego wydarzenia.